Idziemy na spotkanie zarządu. Piętro wyżej jeszcze. Zobaczymy, czy... O, już są, patrzcie. My jesteśmy w miejscu
Jestem pewien, że
Pozwól pan,
syna.
sprawdzisz się w nowej roli.
że przywitam pana pierwsza. Nasza współpraca będzie bez wątpienia bardzo owocna.
Czym dokładnie będziemy się zajmować?
Na ogół zebrania dyrektoriatu służą analizowaniu i zatwierdzaniu kierunków badań poszczególnych działów. Dziś jednak zebraliśmy się z innego powodu.
Jesteśmy tu, ponieważ najwyższa pora podnieść się z kolan.
Nie dramatyzuj, Justin.
Nie dramatyzuję. Możemy wzmocnić naszą pozycję, pozbyć się tego, co nam zagraża najbardziej. Przecież właśnie o tym zawsze rozmawialiśmy.
W skrócie. Na terenie wspólnoty operują grupy, które są nieprzychylnie nastawione do Instytutu i jego celów.
Teraz
Gdy reaktor już działa, możemy nie tylko zwiększyć produkcję syntków, ale też poszerzyć naszą strefę wpływów.
Do czego zmierzacie? Jaki jest cel Instytutu?
Cóż, dyrektoriat uznał, że należy podjąć kroki mające na celu długofalowe zabezpieczenie naszych interesów.
Nie owijajmy w bawełnę. Dyrektoriat orzekł, że Bractwo Stali musi zniknąć.
Oho.
Uznaliśmy, że to ważne, by przedstawić nasze stanowisko i usłyszeć zdanie przyszłej głowy Instytutu. Jakiś komentarz?
Ostatnią rzeczą, jakiej potrzebuje Instytut, jest dalsze pogarszanie spraw. Nie powinniśmy wszczynać konfliktów. Powinniśmy ich unikać.
Chciałbym kiedyś zobaczyć, jak ten wielki statek odlatuje w stronę zachodzącego słońca, ale nie widzę na to wielkich szans.
Konflikt.
I tak już nad nami wisi. Jeżeli go nie zakończymy, zrobi się tylko gorzej.
Tak naprawdę nie mamy wyboru. Jeżeli chcemy zwyciężyć, musimy działać szybko. Jako głowa Instytutu musisz teraz zadecydować, na czym skupimy nasze wysiłki w osiągnięciu tego celu. Chcemy rozstrzygnąć następującą kwestię. Czy powinniśmy zwiększyć produkcję syntków, czy jednak lepiej skupić się na rozwoju uzbrojenia?
Z czym wiąże się ten wybór? Chcę poznać wszystkie za i przeciw, zanim podejmę decyzję.
Zwiększając produkcję syntków, postawimy na przewagę liczebną. Nasze operacje w obrębie wspólnoty będą zakrojone na szerszą skalę.
Rozwój uzbrojenia.
Uzbrojenia poprawiłby stan naszego arsenału, zwiększając skuteczność bojową syntków. Na czym powinniśmy się skupić?
Syntki to główna siła Instytutu. Im jest ich więcej, tym lepiej.
Dobrze powiedziane. Osobiście dopilnuję, aby plan został wcielony w życie. Dziękuję za poświęcenie nam swojego cennego czasu, proszę pana. Na chwilę obecną to chyba wszystko.
Ale zadupa.
Ojciec prosił mnie, bym przekazała, że pragnie porozmawiać po spotkaniu.
Prawdę mówiąc, nie zgadzam się z decyzją ojca, ale zaakceptuję ją.
Tak latamy od, nie... <laughs> od jednego do drugiego, nie?
Jednostka B pięć dziewięćdziesiąt dwa przechodzi obecnie proces odzyskiwania. Niedługo wróci do pracy.
Synu.
No, jesteś. Już po spotkaniu z dyrektoriatem zakładam, że zdradzili ci swoje intencje. Niełatwo było im podjąć decyzję o rozpoczęciu otwarcie wrogich działań. A co ty o tym sądzisz? Zgadzasz się z ich decyzją?
Myślę, że atakowanie kogokolwiek jest błędem.
Powinno być już dla ciebie jasne, że jeśli będziemy czekać, zostaniemy zniszczeni. Szybkie działanie to jedyny sposób na zachowanie naszej obecnej pozycji.
Wiesz, ojcze,
Twoja współpraca z trasą w celu przedostania się do instytutu nie jest żadną tajemnicą.
wielokrotnie
Wielokrotnie pojawiały się obiekcje dotyczące twojego zaangażowania w ich sprawę. Z pewnością domyślasz się z czyjej strony.
Pytanie brzmi,
Jak sytuacja wygląda teraz? Uważasz ich za swoich sojuszników?
Nic dla mnie nie znaczą i nigdy nie znaczyli.
Przyznaję, że przynosi mi to ogromną ulgę. Mam więc nadzieję, że mogę liczyć na ciebie w kwestii zrobienia tego, co konieczne.
Z brudnej roboty.
Ci fanatycy nie mogą bowiem dalej istnieć. Stanowią poważne zagrożenie dla instytutu. Mimo że ich szeregi są nieliczne, chora ideologia nie pozwoli im zaprzestać ciągłych prób zaszkodzenia. Muszą zostać wyeliminowani. Mogę liczyć, że się tym zajmie.
Czyli jesteśmy teraz nowy etap Hitman.
Jak mam rozwiązać ten problem?
To, jak załatwisz sprawę, zależy od ciebie. Chyba wolałbym nie znać szczegółów. Najważniejszy jest twój bezpieczny powrót. Pamiętaj, że nie prosiłbym o to, gdyby sprawa nie była tak ważna. Powodzenia!
Zabij Desdemona. Nieźle, grubo. Dobra. Wiecie, po co tu przyszliśmy. Skitu, tu nikogo nie ma. Ludzie, tu nikogo nie ma. O, coś czuję, że to po prostu będzie wjazd i... <clears throat> No, wjazd i rozpierdziel.
Sam, wracam do domu.
Wszyscy rozwaleni. A to jakiś ten. Jakiś roboci. Co? To kolejne, może teraz będą przeszkody, bo teraz robiliśmy rozwal, nie? Ale w sumie misja wykonana, myślę.
No, takie déjà vu, nie? Cały czas ten instytut, wszystkie miejsca takie same tak naprawdę. Jeszcze wyżej. Nie nauczyłem tej lokacji, ona jest taka...
W razie zauważenia wycieku niebezpiecznych substancji, proszę niezwłocznie skontaktować
Okej, jesteśmy.
I oto dokonało się dzieło.
się z działem logistyki.
Naprawdę jest mi przykro. Domyślam się, że nie było ci łatwo.
Jesteś pewien, że to koniec trasy?
Bardziej pewni być nie możemy. To zawsze była luźna siatka, ale skoro wyeliminowaliśmy najważniejszych agentów, wykluczone, że któregoś dnia powrócą. Ale zajmie im to sporo czasu. Istnieje oczywiście jeszcze jedno ostatnie zagrożenie, z jakim musi zmierzyć się Instytut.
Bractwo, tak?
Czy to się kiedyś skończy?
Jak najbardziej. I to już niedługo. Jeszcze tylko ta ostatnia przeszkoda. Bractwo Stali pożąda technologii. I jasno dało nam do zrozumienia, że nie możemy pokojowo koegzystować. W końcu po nas przyjdą i spróbują zabrać to, co, co tak długo tworzyliśmy.
Wojna nigdy się nie kończy.
Musimy ich zniszczyć, nim oni zniszczą nas.
Zniszczyć? Co dokładnie masz na myśli?
Musimy wyeliminować wszystkie siły bractwa we wspólnocie. Problem z Bractwem Stali nie dotyczy jednak tylko wspólnoty. Nie wystarczy pozbyć się ich na jej terenie.
Na świecie jest.
Jest ich więcej, ojcze. I stale będą próbowali nas dopaść.
Masz pomysł, co zrobimy w takiej sytuacji?
Chciałbym przede wszystkim do niej nie dopuścić. Pokażemy im, że jeśli z nami zadrą, obrócimy przeciw nim właśnie tą technologię, którą tak wysoce sobie cenią, że możemy pojawić się w dowolnej chwili i miejscu, a oni nigdy nie będą nas w stanie powstrzymać.
Nauczymy. Zastanowić.
Zastanowią się kilka razy, nim ponownie wejdą nam w drogę.
A więc po prostu ich zaatakujemy.
Mamy plan, który jest odrobinę bardziej skomplikowany.
Dutch van der Linde.
Doktor Lee czeka na ciebie w swoim laboratorium. Wyjaśni ci szczegóły. Czas nagli.
Ostatni lot bractwa, czyli teraz będziemy odpierdalać bractwo. Systemy zaawansowane, tak?
Wreszcie mamy tyle energii, ile potrzebujemy.
Doktor Lee?
W czym mogę pomóc?
Sean mówi, że już czas.
Ach, o to chodzi. No dobra, bierzmy się do roboty. Pani doktor Orman, proszę tutaj. Już czas.
Co? Teraz? Wciąż pracuję nad kodem, który przysłała robotyka. Algorytm to jeden wielki bajzel. Nie ma co marzyć o maksymalnej wydajności.
Wygląda jednak na to, że skończył nam się czas. Chodźmy, omówimy podstawy operacji w jej obecnym kształcie. Za większość przygotowań odpowiada doktor Orman. Pozwolę jej więc wyjaśnić.
Dobrze, dziękuję. Czy tylko ja tutaj jestem tak podniecona? Wiesz pewnie, że głównym terenem działań bractwa jest lotnisko, prawda?
Teraz już wiem.
No, więc właśnie. Gdyby byli nieco mniej inteligentni, nie musielibyśmy nawet o nich rozmawiać. Po prostu wysłalibyśmy tam hordę syntków.
Ale nie
Są głupcami. Zdołali stworzyć pole elektromagnetyczne, które uniemożliwia nam teleportowanie się na ten obszar.
Czyli wygląda na to, że trzeba będzie szturmować drogą lądową.
Możliwe, ale to nie takie proste. Będą na to przygotowani. Bezpośrednia okolica obozu jest więc dla nas zamknięta. Część lotniska nie podlega jednak ochronie. Możemy cię przenieść do punktu na obrzeżach, a ty przedostaniesz się do środka i zniszczysz generatory.
Możemy.
Rozumiem, że nie będę mieć problemów z rozpoznaniem tych generatorów?
To nie powinno być trudne. Działają w całym spektrum barw, więc efekty świetlne powinny być spektakularne. Będziesz mieć przewagę zaskoczenia.
Będziesz
Powinno ci to dać nieco czasu, nim zorganizują poważną obronę. Każdy zniszczony generator umożliwi nam przesłanie większej liczby syntków, co da ci dodatkową przewagę.
I
Aha, prawie zapomniałam. Weź to!
A to to...
Och, spodoba ci się. To coś... Nie wymyśliłam jeszcze żadnej dobrej nazwy. Jest w gruncie rzeczy znacznikiem sygnałowym. Kiedy rzucisz jednym z nich, możemy go namierzyć i wysłać syntki bezpośrednio w dane miejsce.
kiedy
Czyli jeśli trafi ci się punkt silnego oporu, możesz po prostu zmaterializować w nim żołnierzy, więc korzystaj z nich rozważnie.
Mamy ich tylko kilka.
Nie wrzucaj do oceanu ani nic.
I co mi dadzą te posiłki?
Będziesz mieć dzięki nim nieco więcej czasu na wykonanie głównego zadania. Jeśli nie pomogą inaczej, to przynajmniej złapią kilka kulek przeznaczonych dla ciebie.
Twoje.
Twoim najważniejszym zadaniem będzie przedarcie się do Liberty Prime. Wiesz, o co chodzi, prawda?
Nie potrzebuję znać szczegółów.
Raczej potrzebujesz, bo to o nie właśnie chodzi. Pani doktor Lee?
Tak, cóż, odkryło go bractwo. Stary, przedwojenny projekt wojskowy, który nigdy nie ujrzał światła dziennego ze względu na nierozwiązywalne wówczas problemy z
Optimus Prime.
Z zasilaniem.
moją pomocą udało im się uaktywnić jego reaktor i wykorzystać robota w walce z przeciwnikami.
To nie lada dokonanie.
Mówiąc obiektywnie, jak najbardziej, ale to, co przeszłam dla tego projektu, sprawiło ostatecznie, że odeszłam szukać czegoś lepszego. W ten sposób trafiłam do wspólnoty i instytutu.
Czego?
Najważniejsze jest to, że w czasie projektowania systemu energetycznego dla robota szczegółowo poznałam wszystkie jego systemy. Wiem doskonale, do czego jest zdolny i jak wykorzystać jego możliwości.
Temy. Zebraliśmy wszystko, co wiemy. Dodaliśmy kilka modyfikacji na podstawie naszych przewidywań co do zmian, jakie mogli wprowadzić przez ostatnich dziesięć lat.
A i.
To był mój pomysł. Zapisaliśmy to wszystko w pamięci zmodyfikowanego syntka, który jest w stanie umieścić wirusa bezpośrednio w komputerze. Syntek będzie odsłonięty i wrażliwy na atak.
Liberty Prime.
Dlatego trzeba go pilnować. Nie pozwól, żeby coś mu się stało, rozumiesz?
Liberty Prime po naszej stronie da nam kawał przewagi.
Nie zacznie rozdeptywać przeciwników i nie będzie słuchał rozkazów, ale jego systemy namierzania i broni zostaną przeprogramowane.
Statek powietrzny.
Stanie się dla niego absolutnie najważniejszym komunistycznym celem w całej wspólnocie.
Hmm.
Twoje główne zadanie jest więc dość proste.
Wspólnocie.
Dotrzyj do robota, a następnie odpieraj ataki wroga, dopóki Syntek nie skończy swojej roboty. I bez obaw, wyciągniemy cię stamtąd, zanim wszystko wyleci w powietrze.
A, Jeśli masz jakieś pytania, zadaj je teraz. Jeśli nie, czekają na ciebie w pomieszczeniu teleportacyjnym.
Dostanę jakieś wsparcie?
Kiedy generatory zostaną zniszczone, będziemy mogli użyć przeciw nim wszystkiego, co mamy. I to dosłownie wszystkiego.
Okej, okej, chcę to zobaczyć. A plan B jakiś?
Mamy jakiś plan B?
Nie potrzebujemy planu B. Ten zadziała. Coś poza tym?
Aha, krótko. Nic.
Nie mam pytań. Bierzmy się do roboty.
Dobrze więc, powodzenia.
Doktor Lee stara się tego nie okazywać, ale niesamowicie się cieszy z włączenia reaktora.
Dobra, udajemy się na miejsce skoku. Bo to będzie ciekawe wbić się na bazę bractwa. O, oby, oby się udało.
Tutaj!
No ten kolejny musi być gdzieś tu chyba, no.
Chyba śnie na jawie. Coś tam jest.
Tak? Tak. Aha, no to musi być ta winda, nie ma innej opcji. Tak, tu są wrogowie. Tak jest, mamy wszystko rozwalone. Musimy teraz dotrzeć do Liberty Prime'a. O kurwa, chłopaki, ale mnie przestraszyliście.
Dalej, żołnierze, zostańcie ze mną.
Wszystkie cele.
Nie. Zabić wszystkich. Zbiórka!
Skok zakończony. Wirus przemieszcza się w stronę celu.
Aktywacja głównych systemów.
Jezu.
Atak na leczenie życia
Wykryto wrogie oprogramowanie. Podejrzenie podstępu komunistycznego.
Jednostka Naprawa jest niemożliwa.
Nie, proszę.
System. Łączenie z procesorem centralnym.
Nie, wyjdę z tego za starszego M. Maxona.
Parametry celowania usunięte. Trwa ponowna kalibracja.
Jestem pod ostrzałem.
Jaki, jaki cyrku?
Nadpisywanie parametrów celowania.
Nie, w ten sposób. Nie.
Co jest, co jest, co jest?
Się w stronę celu.
Co to było?
Zgłaszam uszkodzenie syntańskiego.
To jest ten, starszy Maxon, co tu się odpierdala?
Wznawianie transferu.
Krytyczne uszkodzenie głównego czujniku.
Czujniki wskazują na obecność niszczyciela w stronę celu.
Nie. Żyję. Brać.
Rozpoczynam natarcie.
Za chwałę i honor.
Żegnaj, starszy Maxonie.
Wznawiam transferu za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Operacja zakończona.
W końcu.
Namierzam wyłączanie.
Zaktualizowana ocena taktyczna. Wykryto obecność chińskich komunistów. Sukces ataku powietrznego sił komunistycznych niemożliwy. Wprowadzanie dyrektywy siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt pięć. Zniszczyć wszystkich komunistów.
Czas ruszać, proszę pana. Przenosimy się w bezpieczne miejsce.
Wow. O, gdzie my jesteśmy? Wow. Ostatni lot bractwa. Kurwa. No też nieźle wyglądamy, patrzcie. No. Niezły.
Nie byłoby mnie tu, gdyby nie
Jesteśmy z powrotem w instytucie i coś mi się wydaje, że zmierzamy do końca gry. Takie przeczucie.
Cześć, Sean.
O, jesteś. Doszły mnie już wieści. Ale oczywiście nie byłoby cię tu, gdybyśmy nie odnieśli sukcesu. Cieszę się, że plan zadziałał i cieszę się, że nic ci nie jest.
Wszystko w porządku?
Miło, że pytasz. Nic mi nie jest. Nie martw się o mnie. Po prostu dbaj o instytut. O jego personel. To dobrzy ludzie. Wiesz o tym?
O tym.
Alie zawsze była lojalna wobec instytutu i mnie. Możesz na niej polegać, pomoże. Kiedy mnie zabraknie, wszystko będzie zależeć od ciebie.
Nie istnieje jakiś inny sposób? Inna kuracja, która mogłaby ci pomóc?
Nie ma nic naprawdę skutecznego. Można odwlec nieuniknione, ale coraz większym kosztem. Po prostu, że nie warto. Nie martw się o mnie. Musisz patrzeć naprzód. Skupić się na przyszłości. Nasze wspólne życie było dziwne, nieprawdaż? Spędziłem lata, zastanawiając się, jaką osobą jesteś. Myśląc o wszystkim, co straciliśmy. Chcę ci powiedzieć, że jestem wdzięczny za cały spędzony razem czas.
Cieszę się, że zdołaliśmy się odnaleźć.
Ja również. Dziękuję ci, ojcze. Dzięki tobie pewien chłopiec zrealizował swoje marzenia. Chyba... Chyba się teraz zdrzemnę.
No, to koniec.
I've lost Sean. All over again. I close my eyes. I see my life before all of this. Before the bombs. Everything can change in an instant, and the future you plan for yourself shifts, whether or not you're ready. At some point, it happens to all of us. This wasn't the world I wanted, but it was the one I found myself in. The Commonwealth. My home. Ripped apart and put back together. I thought, I hoped, I could find my family, cheat time, make us whole again. The way we were. But now I know. I know I can't go back. I know the world has changed, that the road ahead will be hard. This time, I'm ready. Because I know war. War never changes.